Witam Was serdecznie w kluczowych pytaniach. Staramy się przyglądać różnym pytaniom, które stawia nam Biblia. W tym dzisiejszym odcinku przejdziemy już do pytań, które stawia nam konkretnie Jezus. Chciałbym w tych następnych odcinkach rozważyć te pytania, które są pierwszymi pytaniami, które zadaje Pan Jezus w poszczególnych Ewangeliach. Myślę, że jest takie zadanie w naszym życiu, które wypełniają wszystkie osoby, niezależnie od tego, czy jesteśmy osobami wierzącymi, czy też nie, czy bliżej nam, czy dalej do Pana Boga. Mianowicie odkrywanie swojego życia. Stawianie sobie pytań typu kim mam być, co mam robić, czym mam się zajmować, czy chociażby w sensie bardziej katolickim, chrześcijańskim, jakie powołanie mam realizować w swoim życiu. Z biegiem czasu odpowiadamy sobie na różne pytania, odkrywamy tajniki naszego życia, naszych predyspozycji, talentów, zdolności, do czego najbliżej nam z naszym sercem, jaką rzeczywistość chcemy faktycznie realizować. I w tym powolnym odsłanianiu swojego życia często pojawiają się pytania pomocnicze, które nas nakierowują na jakiś cel. Wydaje mi się, że do tego typu właśnie pytania, takiego pomocniczego, ukierunkowującego, może właśnie należeć to pierwsze pytanie Jezusa z Ewangelii Mateusza. Brzmi ono następująco. Wy jesteście solą ziemi. Jeśli sól straci swoją właściwość, smak, czym się ją posoli? To pytanie zawiera dwie części w sobie i z jednej strony możemy odkrywać konkretne stwierdzenie, jakby cel naszego życia, tego odsłaniania swojego powołania, a z drugiej strony odkrywamy pewnego rodzaju ostrzeżenie, które w tym pytaniu brzmi, co może się ewentualnie z nami stać. Najpierw samo stwierdzenie, wy jesteście solą ziemi. Myślę, że jeśli we właściwy sposób zrozumiemy kontekst tej części, dużo łatwiej nam będzie zrozumieć zasadnicze pytanie, które w tym jest postawione. Wybór apostołów prowadził do tego, że oni mają trwać w pewnej konkretnej, określonej nauce. Nie mogą zapomnieć o swoich pierwotnych wartościach, którymi się mają kierować, o tradycjach, które zostały im w jakiś sposób przekazane. I powinni zostać przy swojej religii aż do końca życia. Mają dawać świadectwo o tym i to świadectwo ma być na całego, a więc mają się w to zaangażować maksymalnie. W tym stwierdzeniu wy jesteście solą ziemi jest pewna konkretność. A więc stwierdzenie, które pozwala nam rozpoznać, kim mamy faktycznie być. Dzięki temu odkrywamy też, jaka powinna być moja codzienność, a więc w jakim kierunku powinienem zmierzać. Ci, którzy są solą ziemi, mają odkrywać, że ich życie ma świadczyć o czymś bardzo konkretnym, a więc ich życie ma być wyraźne, ma być szczere, ma wyrażać coś konkretnego. Pierwsi chrześcijanie potrafili się w jakiś konkretny sposób rozpoznać, nie tylko przez kwestię symbolu ryby, który rysowali palcem na ziemi, ale przez styl bycia, przez sposób Który wywoływał w innych, którzy byli obok, na zewnątrz, reakcję zastanowienia się, dlaczego oni tacy są, dlaczego tak postępują, skąd oni to mają. Być solą ziemi, czyli dać pewien konkretny smak sytuacji, chwili, wydarzeniu, zadaniu, a więc być osobą, która coś wnosi konkretnego do, do życia swojego czy życia innych osób. Ostrzeżenie dotyczy tego, że ten człowiek, który ma być solą ziemi, straci swój smak, a więc sta- straci swoją stabilność, straci swoją funkcjonalność, straci swoją szczerość. Można zastanawiać się, czy sól może stracić właściwości, czy może stracić smak. W obecnych sytuacjach myślę rzadko albo prawie wcale. Natomiast w tamtych czasach zdarzało się, ponieważ ta sól sama w sobie była nieczysta, była połączona z innymi elementami, co sprawiało, że stawała się mdła, niewyraźna. Poddana wilgotności czy zwietrzeniu, no traciła swój smak. Aczkolwiek nawet tamte czasy wskazują na to, że utrata smaku soli to nie było wydarzenie codzienne, a więc ostrzeżenie dotyczy naprawdę bardzo pojedynczych sytuacji, a więc to nie jest tak, że w każdej chwili, w każdej sytuacji nam to grozi, ale pewna konsekwencja postępowania, pewien wybór postępowania może sprawić, że przyczynimy się do tego, że ten smak utracimy, że stracimy swoje właściwości życia. Tracisz smak swojego życia, czyli tak naprawdę co tracisz? Wydaje mi się, że to, co dodaje smaku, to właśnie nasz charakter, nasza osobowość, nasze cele, nasze wartości, nasze doświadczenia, historia naszego życia, to wszystko, co świadczy o tej niezwykłej naszej indywidualności. Kiedy możemy to tak naprawdę stracić, tego się pozbyć? Myślę, że to rzadkie wydarzenie, ale może się ono stać. Pytanie, czym posolić sól? Trochę wydaje się absurdem, aczkolwiek wskazuje Chrystus przez to, że każdy z nas może ulec pewnym presjom, pewnym sytuacjom, w których straci swoją przejrzystość życia, straci szczerość intencji, straci jednoznaczność swojego życia. Warto nieraz zwrócić uwagę, że człowiek, który cierpi z powodu swojego życia, to ten, który tak naprawdę albo nie odkrył swojego smaku, albo go stracił z różnego powodu. Może nie tyle stracił, co bardziej zapomniał, jak smakuje jego codzienność. Kolejne pytanie, które nam towarzyszy w kolejnym odcinku, wydaje mi się, że znowu musimy potraktować w głębszy sposób i zastanowić się właśnie, co jest tą oznaką pewnej wyrazistości naszego życia, co jest symbolem tego smaku, tej indywidualności naszego życia, bo kiedy to odkryjemy, zrozumiemy, co może sprawić posiadanie takich właśnie indywidualnych cech, ale co może też się stać, gdy je utracimy w swojej codzienności. Zatem zachęcam Cię, abyś porozważał to pytanie, zastanowił się nad nim, co ono dla Ciebie oznacza, a w kontekście mojego rozważania zastanowił się, co jest smakiem Twojej codzienności, a więc co Cię charakteryzuje, co sprawia, że Ty to Ty.